Go gigantyczną energią. Potrzebne mu tutaj jest to wsparcie, potrzebny mu jest wysokie miejsce, żeby zacząć myśleć o tych igrzyskach jako realnej szansie, żeby jeszcze raz próbować powalczyć z najlepszymi. Adam Małysz w powietrzu i to jest ładny skok, kolejny ładny skok.
Brawo!
Wczoraj dwa razy, a dzisiaj też Adam Małysz bardzo dobrze.
Rosną jego prędkości najazdowe, co mnie bardzo cieszy, bo to jest oznaka jego już dobrej formy.
sto trzydzieści metrów.
No on jak jest w dobrej dyspozycji, to i prędkości najazdowe mu rosną. Wtedy nie trzeba już tak szukać przyczyn, natomiast dobre oceny za styl.
dziewiętnaście po osiemnaście i pół.
Dobry skok.
Zadowolony Łukasz Kruczek. No i na pewno Hannu Lepisto. I jest pierwszy o osiem dziesiątych punktu. Znacznie wyższe noty otrzymał od Dawida Zaunera.
Tak.
I proszę Państwa, atak, atak się rozpoczyna. Björn Einara Rumorena, później Ahonena, Loitzla, Koflera, Morgensterna, tego niewątpliwie najlepszego dzisiaj na świecie Schlierenzauera i Simona Ammanna. Ale pierwszy jest Björn Einar Rumoren. Czy jest w stanie skoczyć sto trzydzieści metrów? Wysoki pułap lotu i bliżej. Trochę za wysoko skierował to odbicie i później już tam na dole trafił. Mówiliśmy o tym, że te kąty natarcia u Adama Małysza przestały być problemem. Specjalny trening przygotował Hannu Lepisto. To już yy, działa dobrze. Teraz istotna jest ta powtarzalność skoków. Wczoraj było bardzo dobrze, dzisiaj musi też być dobrze w drugiej serii, bo w pierwszej było sto trzydzieści metrów.
No po wczorajszym dniu Adam dzisiaj rano przy śniadaniu był wesoły, był rozluźniony, był naładowany taką pozytywną energią. Wczoraj jeszcze był niepewny przed tym konkursem, jak to wyjdzie. Po wczorajszym dniu na dzisiaj był przygotowany do skakania o, o, o podium. No co tutaj dużo mówić. Czy to się uda? Przecież takich silnych rywali jeszcze ma tutaj. Za chwilę będą skakać, prawda?
Ahonen.
I, i mogą skakać również podobne odległości.
Ahonen. Dawno bywał mistrzem świata, ale to jest postać, którą zawsze trzeba widzieć w gronie faworytów. I on też bliżej. Adam Małysz na razie prowadzi sto trzydzieści trzy i pół punktu, sto dwadzieścia siedem metrów, dwa i pół metra bliżej i dużo niższe noty Jana Ahonena, a zatem będzie strata do Adama Małysza. Adam Małysz jest już wysoko i za moment ci, którzy rzeczywiście mogą mu mocno zagrozić: Loitzl, Kofler, Morgenstern, Schlierenzauer, czwórka Austriaków, a później jeszcze ten nieobliczalny Simon Ammann. Ahonen czwarty.
I wszystkich, i wszystkich stać na skoki stu trzydziestometrowe, więc zobaczymy, czy sobie akurat z tą granicą poradzą.
Hannu Lepisto, Robert Mateja, tak, pokazuje, że to już było tak jak trzeba. Jest Aleksander Pointner i zwycięzca ubiegłoroczny pierwszego konkursu Wolfgang Loitzl wygrywał już z Zakopanem. To dla niego wielka nobilitacja, ma cztery wygrane starty w Pucharze Świata. Wysoko, dobrze, ale nie, ale nie. sto dwadzieścia pięć metrów, tak mi się wydaje. Jest rozczarowany i teraz sto dwadzieścia cztery i pół metra. Adam Małysz pierwszy, Zauner drugi, Jakobsen na miejscu trzecim, czwarty na pewno będzie Jan Ahonen, a może być dopiero piąty, najwyżej piąty Wolfgang Loitzl skoczył tyle, ile Björn Einar Romøren. Za chwilę porównamy noty. Przegrywa zatem z Ahonenem. To było do przewidzenia, wprawdzie tylko o pięć punktów. Kofler. Popatrzmy, jest ich jeszcze czterech. Kofler, Morgenstern, Schlierenzauer. Szybko, energicznie. Kofi jest troszeczkę chyba zaskoczony świetną formą Zaunera, bo nagle pojawił się ktoś, kto może mu zabrać miejsce w drużynie olimpijskiej. Ua, a więc jakby w odpowiedzi jest, myślę, powyżej stu trzydziestu metrów skok Koflera. Za chwilę zobaczymy, to ładnie wyglądało, ściągało go trochę w prawo, ale wylądował na sto trzydziestym drugim metrze. Andreas Kofler, noty wysokie, obejmie prowadzenie i to będzie prowadzenie pewne. A zatem Kofler, który w tym sezonie wygrał tylko jedne zawody, wraca do gry. Wczoraj stracił trzecie miejsce w generalnej klasyfikacji Pucharu Świata na rzecz Tomasza Morgensterna, a teraz Kofler o cztery i sześć dziesiątych punktu, a więc trzeba dwa i pół metra skoczyć w następnej próbie dalej od Koflera. Kofler, Małysz, Zauner, Jakobsen, Ahonen i mistrz olimpijski skakał przed chwilą, wicemistrz olimpijski, a teraz mistrz olimpijski Thomas Morgenstern. Morgi. Świetnie, najdalej skoczył podczas treningu i teraz też jest kolejny równy skok Austriaka. Myślę, że sto trzydzieści metrów przekroczone. Zatem tylko Austriacy tę granicę bili, sto trzydzieści trzy i pół metra. Słyszeli Państwo ten okrzyk radości Morgensterna. Długo, półtora, dwa sezony dochodził do tego, żeby odzyskać wielką formę w porównaniu do tego sezonu, kiedy dominował, kiedy dziesięć razy wygrywał Puchary Świata, wygrał w generalnej klasyfikacji sześć pierwszych konkursów Pucharów Świata, wielka forma, a później zapaść. Jakie te skoki są trudne, nieobliczalne, ale przez to niepowtarzalne. Morgenstern o dwa i dwie dziesiąte punktu przed Koflerem, o sześć i osiem przed Adamem Małyszem, ale teraz, teraz Gregor Schlierenzauer.
Tak, to jakby dodatkowa energia, jeszcze się poprawia, jeszcze szuka tej właściwej pozycji i później szybki, szybki na progu. Potrafi daleko! Jest rekord czy nie ma rekordu? Coś niebywałego. dziewięćdziesiąt dwa, sto czterdzieści metrów. Wyrównał rekord Hannawalda. Mówiłem wczoraj, jak będzie wyższy najazd. Jeżdżą dzisiaj z ósmej belki, z dziesiątej jest ten rekord. Hannawalda miał na progu dziewięćdziesiąt dwa i pół w dwa tysiące trzecim roku. Schlieri kolejny rekord wyrównuje. Już niewiele jest skoczni na świecie, na których Gregor Schlierenzauer nie jest rekordzistą lub współrekordzistą skoczni. Ależ to jest wielki talent, ależ to jest skoczek. To jest Adam Małysz z początku dwa tysiące pierwszego roku. Schlierenzauer prowadzi. Nad Morgensternem ma już dużą przewagę dwanaście i dwa. I teraz Simon Ammann. Jest Martin Kienzle. Bernie Schedler powiedział, Ammann jest mocny i będzie mocny do igrzysk. Wszystko fantastycznie zaplanowali. I podczas turnieju czterech skoczni był mocny. Pojechał jako jedyny z faworytów do Sapporo. Zyskał sporo punktów. Prowadzi w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Wczoraj był drugi za Schlierenzauerem. Pierwszy skok miał Schlierenzauer, przypomnę, wczoraj. sto trzydzieści osiem, Ammann sto trzydzieści sześć i jest zły wiatr, a zatem Martin Kienzle pokazuje, że Simon Ammann musi poczekać. Zapewne y, będą Państwo jeszcze raz oglądali ten skok Gregora Schlierenzauera. Skok po wyrównany rekord Svena Hannawalda. A Hannawald już to zrobił wczoraj, trzydzieste zwycięstwo, ale patrzmy, on jedyny chyba teraz jeszcze może mu zagrozić. Simon Ammann, jakie są warunki? Rzucił się trochę na narty, przez to płasko, płasko, ale też daleko, z pięknym wypadem. Ależ to jest niesamowity charakter sportowy. Jak on nam tworzy widowisko. sto czterdzieści i pół! sto czterdzieści i pół! Nowy rekord Simi! Brawo, brawo! A więc jest ktoś, kto będzie straszył Gregora Schlierenzauera. Fantastyczny konkurs, fantastyczne emocje. No zobaczymy, na dwie nogi. Noty będą niższe. Tutaj na pewno straci, ale nie stracił renomy. To jest nowy rekord Wielkiej Krokwi. Krokwi, która widziała fantastyczne popisy przecież najsłynniejszych skoczków świata. Adam Małysz.
Ładna sylwetka. No i teraz istotne, jak daleko? Adam Małysz w powietrzu, leć Adam daleko, jak tylko możesz. I jest dobry skok, brawo! Brawo Adam Małysz, sto trzydzieści było w pierwszym skoku, drugi był równie świetny. sto trzydzieści cztery metry, pięćdziesiąt cztery i dwa. Wysoka nota na wielkiej krokwi. dwanaście i pół punktu nad Zaunerem i teraz rozpoczyna się wielka próba emocji i napięcia dla nas. Andreas Kofler, później Morgenstern, później Ammann, Schlierenzauer, ale Adam jest dobrze, dobrze. Myślę, że w Whistler Vancouver mówiłem, zaryzykowałem, że jeżeli będzie w tych konkursach do igrzysk w piątce, to wtedy jest bardzo dobry, sto trzydzieści dwa metry. Teraz musi skoczyć sto trzydzieści trzy metry, żeby spokojnie yy, objąć prowadzenie, ale to nie będzie takie proste. Zobaczymy, chociaż jest mocny Kofler. I sto trzydzieści, wydaje mi się, że za krótko, chociaż on jest zadowolony. Za chwilę zobaczymy, ile to było. sto trzydzieści dwa był pierwszy i sto dwadzieścia dziewięć, a zatem Adam Małysz z wicemistrzem olimpijskim powinien wygrać i będzie zatem dzisiaj już wyżej. Będzie Adam Małysz już wyżej, ale czy będzie na podium? Niewiele tych pytań, niewielu ich pozostaje, ale za to wielkie nazwiska. I zobaczymy. Adam Małysz, nota dwieście siedemdziesiąt cztery i dwa, Kofler za nim cztery cztery dziesiąte punktu. I teraz czekamy, czekamy na Thomasa Morgensterna. No, zaczęło się. Wróciliśmy do wielkiej gry na wielkiej krokwi. Thomas Morgenstern, mistrz olimpijski, ciągle jeszcze trzy tygodnie i mocny w tym sezonie. Dwa razy wygrywał zawody Pucharu Świata. Dynamiczny na progu, dobre wyjście, wysokie. Ale no trudno powiedzieć, to jest jednak strasznie mocny zawodnik. sto trzydzieści i pół metra, Adam miał sto trzydzieści cztery, pierwszy skok sto trzydzieści, łącznie miał dwieście sześćdziesiąt cztery. Tak jak Morgenstern, czyli noty, ale noty Thomas Morgenstern w tym drugim skoku ma wyższe, dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół. Tutaj te noty mogą zdecydować o tym, że będzie trochę lepszy od Adama Małysza. Za chwilę zobaczymy. Bardzo wysoko oceniony skok, a mieli tę samą łączną odległość pięćdziesiąt siedem. Tak, o dwa punkty jest lepszy, a więc notami wygrywa Thomas Morgenstern. Wczoraj wygrał dwa i osiem, ale jak to już jest bliziutko, to tylko dwa punkty. Wczoraj było dwa i osiem, osiem, dzisiaj dwa punkty. Teraz Simon Ammann, Simon Ammann, nowy rekordzista Wielkiej Krokwi. Wielkie nazwisko, dwukrotny mistrz olimpijski sprzed lat, sto czterdzieści i pół metra. Szybko, szybko wybił się i to tak jak on potrafi. Znowu Bardzo daleko. Czy to wystarczy, żeby wygrać z Gregorem Schlierenzauerem, tak jak Adam Małysz, sto trzydzieści cztery metry, a więc w tej drugiej próbie Adam już doskoczył lub przeskoczył, bo dopiero teraz przecież Ammann skoczył tyle, ile Polak najdalej w drugiej serii, sto trzydzieści cztery metry, bliżej był Morgenstern, bliżej był Kofler, a zatem ta forma już jest, już zaczynamy powoli zbliżać się do tych najlepszych, to znaczy my, my w swojej nadziei, a on w realnej formie i w realnych możliwościach. Gregor Schlierenzauer prowadzi, trzykrotny już zwycięzca w Zakopanem. Jak wygra, będzie najbardziej tutaj utytułowany na Wielkiej Krokwi. Schlierenzauer wysoko, wysoko i jest, jest, nie ma dwóch zdań. Gregor Schlierenzauer jest po prostu najlepszy. Trzeba powiedzieć chapeau bas, że jest w fantastycznej formie, sto trzydzieści cztery i pół, ale zwracam uwagę, w drugim skoku wygrał z Adamem Małyszem tylko pół metra, a zatem to już jest bliziutko. Dzisiaj Adam Małysz tuż za podium, czwarte miejsce, piąty, czwarty. Jak Państwo to widzą, każdy może sobie tę opowieść dopowiedzieć aż do Whistler Vancouver. Przypomnę, że podczas próby przedolimpijskiej właśnie w Whistler Vancouver Adam Małysz był bardzo wysoko, skakał tam fantastycznie, mimo że jeszcze tej wielkiej formy nie było, a mimo to było już naprawdę dobrze. W drugim konkursie był czwarty, tam wygrał Schlierenzauer przed Morgensternem, Larinto, który tutaj jest słaby, czwarty był Man of the Day Adam Małysz, czyli wszystko jeszcze przed nami. Gregor Schlierenzauer, zwycięzca dwóch konkursów. Niegdyś wygrywali właśnie w takim stylu. Sven Hannawald wygrywał kiedyś także Adam Małysz. No i teraz Gregor Schlierenzauer, ale nikt do tej pory nie miał czterech zwycięstw. W każdym razie dla nas wiadomość dnia to wracająca forma Adama Małysza i wracające nadzieje na dobry występ olimpijski, wręcz na medalowy występ. Ta różnica w punktach jeszcze w stosunku do Schlierenzauera jest rzeczywiście duża, ale za to do bezpośrednio wyprzedzającego go Thomasa Morgensterna ciągle się zmniejszała. Oto właśnie dzisiejsi najlepsi. Schlierenzauer, Ammann, Morgenstern, Małysz, pierwsza czwórka, później Kofler.